Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj tak się złożyło, że co prawda jest pierwszego kwietnia, ogólnie przyjęty przemarsz ulic, ale tak się złożyło, że w Markach od rana dzisiaj coś otwieramy, coś uruchamiamy. Z samego rana o ósmej został uruchomiony w Markach punkt, tak jak zresztą w całej Polsce, programu pięćset plus. On już działa, cieszy się dużym powodzeniem. Za chwilę na sali gimnastycznej uruchomimy mobilne miasteczko ruchu drogowego. Będzie czas jeszcze, żeby o tym szerzej powiedzieć. Natomiast chcieliśmy skorzystać z okazji, bo we wszystkich mareckich szkołach w ostatnim czasie dużo się zmieniło. Dużo się zmieniło ze względu na dostęp do wody pitnej, co jest konsekwencją pewnych zapisów związanych ze zmianą przepisów. O tym szerzej powie pan prezes Wodociągu Mareckiego, pan Kajetan Specjalski. Witam bardzo serdecznie. Trochę się zmieniło, jeśli chodzi o bezpieczeństwo też w mareckich szkołach, o tym ja trochę opowiem. A na koniec zabierze głos pan Andrzej Motyka, dyrektor obsługi Mareckiej Obsługi Placówek Oświatowych, o elektronicznych dzienniczkach, które w Markach już zaczynają funkcjonować.
Także pan trochę w prawo, bo oni teraz zasłania.
W niektórych szkołach już funkcjonują, w niektórych szkołach są wdrażane, ale o tym za chwilę szczegółowo opowie pan Andrzej. A więc oddaję głos najpierw panu prezesowi Kajetanowi Specjalskiemu, żeby opowiedział o tej instalacji, która stoi koło mnie. Kilka słów. Oczywiście, jeżeli będą jakieś pytania, to poprosimy na koniec. Proszę bardzo, panie prezesie.
Dzień dobry Państwu. No po pierwsze to przepłuczę gardło. Woda jest fantastyczna. Proszę Państwa, e, burmistrz miasta Marki, pan dyrektor, e, Wodociąg Marecki wspólnymi siłami podjęliśmy takie działanie, żeby dzieciom w mareckich szkołach dać dobrą, smaczną wodę, do tego, żeby mogli w przerwach e, między lekcjami korzystać z tej wody, pić wodę bezpośrednio tutaj e, z sieci wodociągowej, e, która w Markach jest na tyle rozległa, że dosięgnęła wszystkich szkół i prawie wszystkich mieszkańców. E, Żeby ta woda te walory zachowała, trzeba by było należycie się przyłożyć od strony technicznej do tego, żeby takie źródełka przygotować nie tylko pod względem estetycznym, ale również, żeby one były właściwie podłączone, żeby przebieg tej wody od sieci poprzez instalacje wewnętrzne był dokładnie sprawdzony, żeby jakość wody, którą dzisiaj dzieciom serwujemy, była odpowiednia, spełniała wszelkie normatywy, e, chociażby rozporządzenia ministerialnego, które mówi o jakości wody do picia.
Zostały wykonane stosowne badania, projekty. Wybraliśmy na rynku odpowiedniego dostawcę urządzeń. Mamy potwierdzoną rzeczywiście wysoką jakość wody, która będzie do spożycia w poszczególnych szkołach. To jest pierwsza szkoła, w której dzisiaj to źródełko pan burmistrz uroczyście otwiera. Natomiast będzie, będą te źródełka w, jeszcze włącznie sześciu szkołach. Życzymy wszystkim, którzy będą z tej wody korzystali, smacznego. Myślę, że dla dzieci będzie to bardzo przyjemne co i raz skorzystać z chłodnej, fajnej wody, bo muszę powiedzieć, że ta woda zanim tu dotrze, przebiega od ujęć głębinowych, z których pochodzi, poprzez sieć wodociągową miejską, poprzez instalację wewnętrzną. Może nie będzie miała latem tej temperatury dziesięć stopni Celsjusza, będzie troszkę cieplejsza, ale zawsze chłodna, przyjemna, szczególnie w takim okresie, kiedy jest ciepło. Szanowne dzieci, do Was się szczególnie zwracam, są tu przedstawiciele środowiska szkolnego. Korzystajcie z tej wody. Zachęcamy serdecznie jako producent i dystrybutor wody w Markach. Myślę, że ta, tą ideę picia wody z kranu zaszczepicie również w swoich domach. Zachęćcie rodziców, bo historia jest taka, że nie zawsze woda z kranu historycznie była tak preferowana do bezpośredniego spożycia jak dzisiaj, ze względu na nowe technologie, nowe technologie sieciowe. Po prostu woda dzisiaj dociera w dużo lepszej jakości niż to było dwadzieścia czy trzydzieści lat temu. Dziękuję bardzo i przekazuję głos
Jeszcze ja.
jeszcze panu burmistrzowi.
Dziękuję bardzo. Tylko uzupełnienie. Lepszym przykładem, jeśli chodzi o marecką wodę, to jestem ja. Od dwunastu lat prawie mieszkam w Markach i od dwunastu lat zawsze wodę z kranu piłem i jak widać źle na tym nie wyszedłem. Szanowni Państwo, drugi temat, który chcieliśmy Państwu dzisiaj po-, poinformować, to jest temat związany ściśle z bezpieczeństwem. To, co trzymam w ręku, pewnie większości Państwa jest znane, jest to defibrylator. Urządzenie, które już się pojawiło w każdej mareckiej szkole. Takie zielone pojemniki na tego typu urządzenie zostały już zamontowane. Te urządzenia w mareckich szkołach już są. Oprócz tego zostały też umieszczone dwa, dwa zewnętrzne defibrylatory, jeden na budynku Urzędu Miasta Marki, Czy oprócz osób, które bywają w Urzędzie Miasta Marki, dostępne są też obok parafia, instytucje, które tam się znajdują, jak również w komisariacie policji w Markach. To oprócz komisariatu oczywiście, to też instytucje, które są obok, czyli biblioteka, ośrodek zdrowia czy ośrodek pomocy społecznej. Temat jest o tyle ważny i, i, i według mnie znaczący to, że w Markach do tej pory w dwóch szkołach tego typu urządzenia były i y, niestety albo na szczęście dzięki temu, że te urządzenia były, w dwóch przypadkach były użyte i w dwóch przypadkach były użyte z pozytywnym rezultatem, udało się osoby, które musiały skorzystać z tego urządzenia, przywrócić akcję serca. Te defibrylatory w Markach, oprócz tego, że będą pełniły taką funkcję, miejmy nadzieję, nie będą używane, no bo to, to nie chodzi o to, żeby one były używane, ale jeżeli będzie potrzeba użycia takiego urządzenia, będą pod ręką. One mają również funkcję szkoleniową. Wszystkie mareckie placówki za chwilę będą korzystały z programu szkoleń, na początku dla kadry, później chcielibyśmy również wdrożyć do dzieci, żeby dzieci mogły się oswajać z tego typu urządzeniami, żeby wiedziały, że takie urządzenia nie tylko w szkołach, ale w wielu miejscach publicznych pojawiają się, czy to w Warszawie, czy w metrze, czy w centrach handlowych, że jeżeli ktoś się spotka z taką sytuacją, żeby wiedział, że tego typu urządzenie z odpowiednim znaczkiem, ten znak, który jest wystandaryzowany wszędzie, że go można wziąć, użyć i ratować życie, bo w zasadzie o to chodzi. Więc cieszę się, że udało się ten projekt wdrożyć i w każdej mareckiej szkole, na budynku Urzędu Miasta, jak również w komisariacie tego typu urządzenia już są zamontowane i będą służyć mieszkańcom Marek. Panie Andrzeju, proszę bardzo, to jest trzeci temat, dziennik elektroniczny.
Andrzej Machuta, dyrektor Zespołu Obsługi Placówek Oświatowych w Markach. Informacje, które Państwu chciałem przekazać, to nie jest prima aprilisowy żart, to jest fakt. Na przełomie roku udało nam się zakończyć we wszystkich szkołach prowadzonych przez miasto Marki wdrożenie systemu informatycznego Librus Synergia, zwanego potocznie e-dziennikiem. Miasto zakupiło dla czterech szkół, które dotychczas nie posiadały takiego systemu, licencje wdrożeniowe tego projektu, jak i również pokryło koszty szkolenia nauczycieli, których celem było właśnie wdrożenie tego systemu w tych czterech placówkach. Program Librus Synergia, czyli e-dziennik, to nowoczesna aplikacja internetowa, napisana, y, informatyczna, napisana w technologii internetowej. Aby prawidłowo korzystać z tego systemu, wystarczy dostęp do internetu oraz posiadanie przeglądarki internetowej. Możliwy jest również dostęp poprzez urządzenia mobilne, takie jak smartfon czy tablet, jak i również przez zwykły telefon możliwe jest powiadamianie internetowe, szczególnie rodziców o postępach w nauce swoich pociech, jak i również frekwencji Frekwencji w szkole. Tak jak powiedziałem, ten system zawiera szereg funkcjonalnych rozwiązań, wspiera główne obszary funkcjonowania szkoły, czyli mam tu na myśli zarządzanie, prawidłowy przebieg procesu edukacyjnego, jak i również obszar współpracy rodzica ze szkołą. Każdy z podmiotów uczestniczących w tym systemie, czyli dyrektor, nauczyciel, rodzic i, i uczeń, uzyskał szereg funkcjonalnych rozwiązań. Dyrektor przede wszystkim ma możliwość monitoringu pracy Rady Pedagogicznej, ma w sposób automatyczny może śledzić prawidłowość wypełniania dokumentacji, przebiegu nauczania, terminowość wypełniania tej dokumentacji. Nauczyciele uzyskali możliwość wprowadzania do tego systemu rozkładu materiału, przedmiotu, który realizują, zapisu poszczególnych tematów lekcji, jak i również sposobów realizacji tych lekcji. Nauczyciel ma poza, ponadto możliwość wprowadzania do tego systemu ocen, informacji o zachowaniu, jak i również o frekwencji, frekwencji ucznia. Ma możliwość wprowadzania zapisów dotyczących zadawanych prac domowych, co jest bardzo ważne, szczególnie dla ucznia, jak i dla nauczyciela. Wpisuje również terminy wszystkich nadchodzących sprawdzianów czy, czy prac klasowych z danego, z danego przedmiotu. Wprowadzona przez nauczyciela informacja jest od razu dostępna dla wszystkich uczestników tego, tego systemu, czyli między innymi również dla, dla rodziców i, i uczniów. Uczeń uzyskuje możliwość śledzenia swoich ocen, jakie uzyskuje, ma możliwość wglądu do poszczególnych aplikacji, czyli o informacji o dniu bieżącym, co czeka go w danym szkole, jak i również o dniu jutrzejszym. Może przygotować się odpowiednio do, do zajęć następnego dnia. Uzyskuje również informacje o nadchodzących sprawdzianach, o terminach tych sprawdzianów i, i tematów tych sprawdzianów, co jest również bardzo, bardzo ważne. Najwięcej korzyści ten system również stwarza rodzicom. Przede wszystkim daje im możliwość śledzenia postępów w nauce swoich uczniów. Każda wystawiona ocena jest natychmiast informacja o, dla rodzica o tej ocenie. Ona zawiera datę wystawienia tej oceny, rangę tej oceny, czyli za co została wystawiona, jaką ma wagę ta ocena przy obliczaniu średniej z danego przedmiotu. Rodzic również uzyskuje możliwość o tym, co, jaką pracę domową dziecko zostało, dziecku została zadana, jak i również terminy nadchodzących prac klasowych, co jest również dla rodzica bardzo, bardzo ważne. Rodzic uzyskał również kanał wymiany informacji między szkołą a, szkołą a właśnie nim. Może za pomocą tego kanału usprawiedliwić nieobecność dziecka czy zwolnić go z danej lekcji. Także system ten zawiera szereg funkcjonalnych rozwiązań. Mam nadzieję, że one wszystkie będą pozytywnie ocenione przez wszystkich uczestników tego systemu. Głównie zależało nam właśnie na uczniach i na rodzicach. Wdrożenie tego systemu na pewno podniesie prestiż naszych mareckich szkół. Mam nadzieję, że zostanie pozytywnie ocenione przez wszystkich, szczególnie rodziców i uczniów. Dziękuję bardzo.
Pozwolę sobie jeszcze zabrać głos. Również chciałabym podziękować Wodociągowi Mareckiemu za nasze wspaniałe źródełko. Skądinąd wiem, że jest to pierwszy krok dopiero, ponieważ pan burmistrz i Rada Miasta postanowili, że tych źródełek w szkole w przyszłości w miarę możliwości finansowych urzędu będzie więcej. Jesteśmy, tak jak pan burmistrz powiedział, pierwszą szkołą, która to źródełko otworzyła, ale nie ostatnią. I ja w imieniu swoim, jak również koleżanek i kolegów dyrektorów innych placówek szkolnych, chciałam serdecznie podziękować przede wszystkim panu burmistrzowi za dbałość o zdrowie naszych dzieci. To źródełko to jest nie tylko dla dzieci dostęp stały do czystej wody, ale również akcja promocyjna walcząca z nawykami picia coli, picia soków z różnych źródeł o różnym składzie. Jest to dbałość o wasze, a przede wszystkim naszych dzieci zdrowie. Takim przejawem jest również defibrylator. Dzięki niemu mamy możliwość pomocy w razie trudnej sytuacji. Pan burmistrz wspomniał o tym, że były sytuacje, kiedy był używany. Jedną z takich placówek była właśnie nasza szkoła. Defibrylator ten, który był jako pierwszy, również posiadamy dzięki panu burmistrzowi, za co serdecznie dziękuję, bo tak jak pan burmistrz powiedział, życie człowieka zostało uratowane dzięki posiadaniu tego urządzenia. Wy również będziecie się uczyć pracy na tym urządzeniu, bo nie tylko dorosły może go użyć. Możecie go używać również wy i również ratować ludzkie dzieci. Jeszcze raz serdecznie dziękuję Wodociągowi Mareckiemu i przede wszystkim panu burmistrzowi w imieniu nas wszystkich.
Dziękuję bardzo. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, to teraz jest ten, teraz jest ten czas. Jeżeli nie ma, to bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy na drugą część, na salę gimnastyczną, gdzie porozmawiamy o miasteczku ruchu drogowego. Jeszcze raz dziękuję panu prezesowi Wodociągu Mareckiego oraz panu Andrzejowi Motyce za obecność, za przedstawienie rzeczy, które we wszystkich mareckich szkołach zostały wdrożone.
Też dla Was.
Dziękuję Państwu za obecność.